Z tej strony psychofanka.
Kamerzysta ma większego.
Co za debil.
Kamerzysta, ty mnie w ogóle kochasz?
Teraz go myjemy. Przepraszam.
Marek, chloroformem pierdolnąły.
A, cześć kochani, z tej strony psychofanka. Ojej, przepraszam. Dzisiaj jestem w końcu poranek z moim kochanym Mareczkiem, w końcu to widzicie. On jest taki cudowny, w ogóle nie mogę się... Ojej, on tak na niego popatrzy, on tak wiecie, jak on słodko śpi. Chcielibyście to zobaczyć, ale tego nie zobaczycie! O, dzisiaj zobaczycie mój dzień z nim, no i z tą, z kamerzystą. O, jak on jest słodziutki. Dobra, teraz ubieram codziennie w ogóle mojego ukochanego. Codziennie go ubieram. W ogóle się nie patrz, zamknij oczy, zamknij oczy. Nie patrz się w ogóle, bo on jest goły, nie patrz się na niego rozebranego.
Kamerzysta ma większego.
Co? Nie ma większego! Nie ma, on nigdy nie miał większego. Może kamerzysta ma...
Sprawdzałaś?
Nie, ale kamerzysta nie ma większego. Przecież jest ubrany. Czekaj, bluzę. Tylko się na niego nie patrz. Masz tam swojego kamerzystę, weź sobie go rozbieraj, ubieraj, ruchaj, cmokaj, wszystko co tam chcesz. Mojego Marka zostaw w spokoju. Kurde, bo tak godzinie włożyłam. I teraz nie mogę go ubrać. Zawsze jak ubiorę Mareczka, po tym oglądamy z chłopakami z tobą telewizję. Kamerzysta, dlaczego ty w ogóle nie włączyłeś tego telewizora?
Czemu ty się w ogóle na niego drzesz?
Bo ja mogę, no telewizora nie umie włączyć.
Nie!
Ciebie nikt nie nauczył manier? Manier Ale ja mogę, bo ty powinnaś go w ogóle nauczyć jak Majer.
Nie drzyj się na niego!
Wiesz, patrz jak mój Majerczyk słodko, ale mam być nie być tak wygodnie.
Jezu, niech sobie trzyma, może mu tak wygodnie.
No włączysz ten telewizor czy nie, debilu? Boże, co za debil!
Czemu ty go w ogóle bijesz? Ty jesteś jakaś nienormalna?
Ale ja mogę go bić, o co ci chodzi?
Nie możesz!
To sobie możesz, patrz, jaki mój Mareczek jest grzeczniutki, słodziutki, Boże! A twój kamerzysta jest w ogóle niewychowany.
Co? Co znowu?
Włącz ten telewizor! Boże, co za palant!
Nie drzyj się, powiedziałam.
A ty w ogóle się nie odzywaj!
Zajmij się Markiem lepiej.
Patrz. On jest mój. On codziennie robi mi kawusie. Marcz, otwórz ładnie. Bardzo ładnie. Tutaj masz filiżaneczkę. Wsypujemy, kochanie. O, spokojnie, tak, spokojnie ja się otworzę. Czy on jest słodki, nie uważasz?
Nie.
Co powiedziałaś?
Kamerzysta jest lepszy.
Nie! Kruszwil jest najlepszy! Mój kochany jest najlepszy!
Przestań się drzeć już, wariatko!
Będę się drzeć, bo mam rację i przestań mi go obrażać. A zrobi ci kawę kamerzysta, nie, gówno, siedzi przed telewizorem na...
On odpoczywa po prostu, rozumiesz?
Boże, jest po prostu leniwą, wredną świnią.
Nie jest zmęczony.
Prawie nie umie śpiewać. Nie no, nie no, lubię jego piosenki, ale bez przesady. O, grzecznie, zaraz zalejemy ładnie. Ojej. Ojej, nie nagrywaj. Ojej, nagrywaj tego, nie widzisz, że moje kochanie się wyjebało, spokojnie, wszystko w porządku. O, patrz, jak on słodziutko leży, wszystko dobrze.
Weź mnie teraz nagraj.
A po co ciebie nagrywać, ten kamerzysta, on jest bezużyteczny.
No zobacz, co on robi. Jak bezużyteczny.
Dobra, niech ci będzie. Kamerzysta, co ty myślałeś, że będziesz jakiś użyteczny?
No co, no co? W ogóle mi nie poświęca czasu. Ma, ty siedzisz cały czas z Markiem, no co to ma być?
Bo Marek jest cudowny.
To cudowny, to nie jest wcale usprawiedliwienie.
No patrz, jak on słodziutki siedzi. Boże, no jak, no sorry, no trafiłaś na takiego, co ty myślisz, że on jest taki idealny, jaki jest na filmikach, wszystko. Marek jest idealny.
Idealny też siedzi i nic nie robi.
Przepraszam, on gra. Uważaj, bo zakrywasz kamerę. On gra, tylko co, codziennie się opierdala.
Nie gra, ogląda!
Codziennie masz bezużytecznego chłopaka.
Ty!
Chuj na ryj!
Kamerzysta, ty mnie w ogóle kochasz? Nie poświęcasz mi w ogóle czasu, cały czas oglądasz. Nic nie robisz pożytecznego w ogóle.
A co ty będziesz myślała, że co on robi?
Czy ty możesz przestać mi przerywać, jak ja z nim prowadzę rozmowę w ogóle?
Dobra, dobra, cicho bądź pierdol tam.
Co pierdol? Ty, ty się nawet nie zajmujesz swoim chłopakiem.
Przepraszam, ja się ciągle nim zajmuję, o co ci chodzi?
Ale no, jak, jak nie widać?
Patrz, co on robi, co on robi?
Ogląda po prostu sobie.
No właśnie ogląda, opierdala się i nic więcej.
No i co, no i co ci to przeszkadza? Ty się mogłabyś...
A mój Mareczek, chociaż słodko sobie tam śpi i no.
No, słodko śpi.
I tyle ma robić, za, chociaż ma pieniądze, wszystko, a to on ma, on ma jakąś tylko durną płytę.
No i co z tego? Dla ciebie się liczą tylko jego pieniądze.
Nie liczą się, ja go kocham, ja go kocham, nieraz mu to udowodniłam, a ty leżysz op... Opierdalasz się i nic więcej. O, hejka wszystkim, właśnie myję mojego ukochanego, patrz jak on się słodziutko myje, myjemy go tutaj.
Dobrze, że go przesunęłyśmy, bo straciłyśmy jak najmniej miejsca.
No właśnie, w ogóle bezużyteczny.
No, bez sensu w ogóle.
Co ty chciałaś go w ogóle wziąć? Po co, po co? No i co, wytrenujemy go, jak on jest...
Dobra, wytresujesz go jeszcze.
Ale on jest, ale on jest nieprzytomny, kogo o, patrz. O Boże, jaki on jest owłosiony mężczyzna, ojejciu.
Normalnie do czegoś się przyda.
Teraz go myjemy, potem pójdziemy coś zjeść, co? Masz ochotę na maka?
Bez kitu.
Weź go, Mareczku, weź się opłucz teraz ładnie. Umyj się, ale będziesz pachniał. Wiesz co, kamerzystę swojego też byś mogła myć, bo śmierdzi.
Niech sobie tam leży i odpoczywa.
Ale w ogóle o niego nie dbasz nawet. Nie dość, że, nie dość, że nic nie robi, to jeszcze śmierdzi, weź.
Dbam bardzo! No.
O Boże, jaki owłosiony, patrz, jaki mężczyzna, widzicie, wszyscy widzicie? Fame M M A go zmieniło. O, myj się, myj się, jaki ładny, grzeczny.
Widzisz, zobacz, jak mój chłopak mnie kocha. Cały dzień się przytulamy.
No właśnie widzę, no i co?
No, no co? No dobrze właśnie, widzisz, nawet nie chce mnie puścić.
No widzę, widzę i co?
No i co? Zajmij się Markiem.
No ale ja się ciągle nim zajmuję.
No nie widać właśnie w tym momencie.
No ale, no bo chyba pokazuje ciebie naszym widzom, no chyba o to ci chodziło, non stop narzekałaś, że o, pokazujesz siebie, pokazujesz, pokazujesz non stop się, się, siebie, a że pokazujesz nos.
No to... Nie, nie narzekam, bo... Te psychotropy już ci działają na mózg.
Chyba tobie działają na nos, patrz jak ty wyglądasz.
Normalnie wyglądam, to ty się cały czas jąkasz już nawet.
No właśnie nie. No, no i co?
No, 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 no i to?
Weź, weź ty się w ogóle.
Spokój się! Ty jesteś popier...
Teraz zobaczycie, jak idziemy z chłopcami, którzy już są pięknie ubrani na spacer. Pójdziemy na co myślisz? Na maka idziemy, nie? Coś zjeść.
Możliwe, no, możemy iść.
Tak codziennie będzie wyglądał nasz dzień. Idziemy na dół. A, ten, na dole ochroniarz przyzwyczajony. Dobrze mu zapłaciłyśmy. A, chodź go. Dobra, bierz tam swojego. Trzymam ci drzwi. Chodź, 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 chodź.
Pomóż mi może, co?
Ja ci nie będę z tym debilem pomagać. Bierz go. Chciałaś kamerzystę, to masz. Co, ubrałaś mu te w końcu buty?
Tak.
Boże, ty jesteś głupia w ogóle. Jak ty o niego w ogóle dbasz?
Jezu, Jezu, no... No zapomniałam o tych butach.
Nawet butów mu nie założyłaś. No teraz, a wyszedł bez butów. Weź zapal te światło.
No ale zapomniałam, Boże.
Idiotka, weź, weź i tą windę i jedziemy. Dobra, idziemy, bierzemy go. Dawaj. Spokojnie, wszystko w porządku, proszę pani. Dobra, bierzemy, otwieraj windę, bierz twojego debila.
Tak, mam go za nosek?
Tak, bierz go. Jaki trup. Widzicie, konie, ja pierdzielę.
A Marek?
Trzymaj go, ja go już biorę, no, ja bym, ja w przeciwieństwie do ciebie bym o nim nie zapomniała, jak ty o jego.
Dasz mi trójeczki. Idziemy? Chodź. Proszę pana, którędy do McDonalda? Idziemy z y, chłopakiem do McDonalda. Którędy?
Do McDonalda.
Tak, do McDonalda.
W lewo, prosto i na zakręcie w lewo.
Dobra, dziękuję bardzo. Może byś otrzymała drzwi, idiotko.
No jasne.
Chodź, uważaj, przepraszam. Dzień dobry, dzień dobry. Chodź, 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 kochanie. Chodź, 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 kochanie. Chodź tam usiądziemy, chodź, szybko, szybko. Ciekawe, co byś chciał zjeść. Dobra, misiu, chcesz coś zjeść? Tak? Frytki? Ale jakie? Duże, ale one są drogie. Ale... No kurde, ja nie wiem, czy ja mam pieniądze.
Zapłać z jego.
Big Maca też? Boże, jaki wymagający, on głodny bardzo, nie?
No widzę właśnie.
Dobra, kochanie, ja wiem, że ty jesteś głodna, ale spokojnie. Dobra, kole ci wezmę, tak, zrozumiałam. Zapłacę twoimi, dobra? Dziękuję. Kochanie, dobra. Idziemy, ja kupię, tak?
No, co ty chcesz, frytki? A co do tego? Mógłbyś mi odpowiedzieć w końcu. Jezu. Dobra, ja pójdę sama zapłacić.
O, moja głowa. Marek. Marek. Ała, moja głowa. Ale mi się kręci w głowie. Marek, chyba coś nagrywaliśmy. Zemdlałeś, Marek. Marek, jakiś chyba wybuch był, wiesz? Marek. Wake up. Marek. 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 Słyszysz? Co my nagrywaliśmy?
Co?
Co my nagrywaliśmy? Co my nagrywaliśmy?
A nie wiem, co jest? Że ktoś się patrzy na nas. To o co, czemu się ktoś patrzy?
Na karetkę, nie wiem, no dobra, chodź. No chodź, chodź stąd.
Mak, jesteśmy?
Co mówisz?
Chyba, nagrywają nas.
Kto nas nagrywa?
My coś odwaliliśmy tutaj.
My coś nagrywaliśmy tutaj?
Odwaliliśmy coś.
Nie wiem, czy coś tutaj. Dobra, wyjdźmy stąd.
Patrzcie się, nie wychodź, bo zobacz, ile tam ludzi jest.
Gdzie?
No tam.
Tam?
A jak oni chcą nas bić?
Że co?
Bić nas chcą. Co my zrobiliśmy?
A co to, wiesz jak mnie głowa boli? A może my dostaliśmy w pierdol przed chwilą, bo ja nic nie pamiętam. Ty coś pamiętasz?
Nie.
Wyjdźmy z tego maka. Fu. Marek, ale mnie głowa boli. Może ja sprawdzę, co my ostatnio nagrywaliśmy.
Ale beka, co?
Ale pamiętasz cokolwiek?
Nie wiem, ale obudziliśmy się w McDonaldzie.
Ja wiesz co ostatnio pamiętam? Jak jechaliśmy autem.
Ja nie pamiętam.
Nie pamiętasz, jak jechaliśmy autem?
Nie, ja zostałem chyba w domu dwa dni temu. Nie pamiętam, serio.
Nic nie pamiętasz? Czekaj, sprawdzę ostatnie nagranie.
No, trzeba sprawdzić, co na kamerze było.
Kurwa, widziałeś? Te psycholki nas chloroformem pierdolnęły. One gdzieś tutaj są. One są w McDonaldzie, spieprzajmy stąd, człowieku. Z zaraz, później, później, bo...
O kur...
Dobra, już nie robimy tych zdjęć, spieprzamy stąd po prostu. One musiały nas...
Chloroform dać. Musimy to zobaczyć później.
Co ona zrobiła? Ona się do ciebie przytulała.
Jezu Chryste, obrzydliwe.
A tego jest więcej tam.
Ja nie chcę tego oglądać. Jezu, a...
A widzisz, ile tych scenek tam jest?
Nie wiem, wiem, że...
Ile my tam byliśmy?
Ty jak one nas zgwałciły?
Nie, wątpię, bez przesady. Ale jak długo my tam byliśmy?
Nie wiem.
Tych nagrań jest od cholery. Chyba że cały czas po prostu nagrywały. A ja nie wiem, co robić. Do domu chyba wracamy.
No, a ty widziałeś, że tego dredziarza też wzięły. I z nagrań wynika, że został na chacie.
No tak.
Zadzwoń do niego.
Ja nie mam numeru nawet.
Ja mam numer, zaraz ci podam. Chodź, najpierw się stąd przemieśćmy i do niego zadzwońmy. W bezpieczne miejsce.
A halo?
Gdzie ja jestem? Halo, co się stało?
Jest Hubert.
Co się, co się dzieje? Gdzie ja jestem?
Y, nikt, nikt tego nie wie.
Na jakimś mieszkaniu?
Y, ta psycho, słuchaj, psychofanka, nie wiem jak ona ma na imię, nie pamiętam.
Co się stało? Gdzie?
E, chyba Wiola. E, zamknęła nas. E, tam...
Nie, nie wiem, co się dzieje, jak chcę stąd wyjść.
Ty, słyszysz? Słyszysz? Poszukaj adresu!
Co się stało?
Poszukaj adresu!
Adres, adres?
No poszukaj adresu!
Stary, no poczekaj chwilę, daj mi chwilę. Stary, co się, boli mnie łeb. Co tu się dzieje?
Ta, ta Wiolka nas y, jakoś w jakiś sposób uśpiła.
Co wy robicie? Co tu się dzieje? Dobra, stary, jest tu jakaś kartka, jest tu jakaś kartka. Już ci daję adres, stary. Poczekaj. B dziewięćdziesiąt pięć.
Ty, to niedaleko jest stąd. Chodź, Marek, ja wiem, gdzie to jest.
Dobra, to jesteśmy po ciebie.
Dawajcie szybko!
Ale co, ty wyjdziesz z tego mieszkania, czy jak?
Co się tu dzieje?
Szukaj kluczy, powiedz mu, żeby szukał kluczy już.
Tak, tak, tak.
Szukaj kluczy, nie?
Dobra, dobra, dawajcie szybko, szybko.
Zaraz jesteśmy. Pięć minut.
Marek, to tutaj gdzieś powinno być. Tak mi się wydaje.
Ej, pomocy, no! Co jest? Co się tu dzieje? Ej!
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, gdzie ja jestem. No gdzie wy jesteście? Co wy tu robicie?
Jaki numer?
Chodźcie, chodźcie tutaj, ja wam otworzę, no!
Ale jaki numer?
jedenaście!
jedenaście.
To tutaj, to tutaj jest, chodźcie, chodźcie, chodźcie swoje rzeczy i spier... stąd jak najszybciej. Co tu się dzieje? Gdzie my jesteśmy?
To jest to mieszkanie zagrań.
Stary, masz, masz portfel, nie wiem kogo to jest. Bierzemy rzeczy i zwijamy stąd jak najszybciej.
Są jakieś rzeczy?
Mam jakieś rzeczy... O Jezu, jak mnie głowa boli jeszcze.
Dobra, spadamy stąd szybko, chłopaki, szybko.
Na imię sprawdzałeś jeszcze? Tylko portfel, tak? Trzymaj.
Dobra, lecimy.
Ty, dredziarz.
Ja później chcę, chcę wyjaśnień. Ja nie wiem, czy ja chcę z wami współpracować. Ja żądam wyjaśnień. Jak najszybciej.
Wiesz, co się stało?
Nie wiem, co się stało. Chcę wyjaśnień, jak najszybciej.
Psychofanka nas porwała.
No ci mówiłem przez telefon, że psychofanka z jakąś swoją koleżanką.
Dobrze, ale jaka psychofanka?
No Marka, wiesz która?
Jaka
Ta Wiolka, laska w blond włosach. Ta...
Gdzie ona jest? A wiesz, że ją złapię?
Ona? Nie wiem właśnie.
Wiesz, że ją złapię.
My się obudziliśmy w McDonaldzie.
Ona ma przerob...
Ona ma chloroform, czaisz? Chloroform, ja bym na nie uważał, to jest psycholka.
Leżałem na ziemi, na ziemi leżałem, nie wiem, co się stało, równie dobrze ktoś mógł mnie zgwałcić.
Ciebie?
Dobra, zawijamy stąd jak najszybciej, szybciej.
Ty.
Trzeba to nagranie obejrzeć, nie?
Boże.
Bo nie wiadomo, co się tam działo.
Ja, e, nie, szkoda słów po prostu, szkoda słów. Szybciej, Boże, no. Zrobiłeś mi jakiś prezent na święta, czy co, bo ja nie rozumiem. Ja wiem, że Marek, do ciebie tu przychodzą różni ludzie, ale to, to jest już jakaś przesada.